No weźcie! Teraz my! Wychodzimy czy nie?
Jak to powiedzieć? Aisha i ja czujemy, że Divy Rainbow mogą przetrwać, ale bez udziału w Rainbow Vision. I bez ciebie w składzie.
Znaczy, że chcecie odpuścić Rainbow Vision i wykopujecie mnie z grupy?
Po prostu w Divach Rainbow nie było takich dram, dopóki ty nie dołączyłaś.
Serio? A nie wykopałyście 6 innych div przed wzięciem mnie? A może 7?
Widzisz? O to nam chodzi. Rozkręcasz dramę.
Nie mogłybyśmy rozpaść się już po Rainbow Vision?
Aisha i ja sądzimy, że lepiej zrobić to szybko i mieć to z głowy, żeby mniej bolało. Plus musimy jak najszybciej zacząć szukać zastępstwa za ciebie, żeby mieć komplet przed wyruszeniem w letnią trasę.
Czyli to koniec. Zero Rainbow Vision, zero Div Rainbow, zero czegokolwiek? Ach.
Cały sprzęt neonowych cieni zebrany.
Wow, nasza najszybsza wymianka sprzętu na scenie.
Co nie? Niesamowite, jak gładko wszystko idzie, odkąd nie musimy się męczyć z bliźniaczkami wkradającymi się za kulisy, by porozrabiać. Chwila. Gdzie jest Avery?
O nie! Pewnie bliźniaczki wróciły się zemścić i porwały Avery!
Albo może jest o tam.
Ach, przysięgam, jeśli to któraś z bliźniaczek, to... <gasps> Aiden?
Niespodzianka.
Aiden i ja sądzimy, że należy ci się porządne pożegnanie.
Serio? To już nie jesteście źli?
<laughs> Byłam zła, ale miałam czas, by trochę pomyśleć. I stwierdziłam, że może bycie w różnych szkołach będzie dla naszej przyjaźni najlepszą szansą na przetrwanie.
Co masz na myśli?
No, <laughs> ewidentnie bycie przyjaciółkami w jednym programie nie szło nam dobrze. Ale może gdy będziemy osobno swobodnie robić swoje, lepiej się między nami ułoży. Może uda nam się nawet za sobą zatęsknić.
No i ciągłe zastanawianie się, czym zajmuje się ta druga, sprawi, że obie będziecie dążyć ku lepszemu.
Na bank! I dlatego mamy dla ciebie to. <clears throat> Aiden, czyń honory, proszę.
Czaszka i piszczele?
By pasowało do klimatów Shadow High.
Zajrzyj do środka.
Chociaż jesteś teraz uczennicą Shadow High, mam nadzieję, że zachowasz cząstkę Rainbow High w sercu. Nie jest zbyt cringe'owy?
Tak trochę. <laughs> Ale i tak jest idealny. Dziękuję.
Starszaki na zawsze, nawet na odległość.
Avery, koniec przerwy!
A gdzie są Divy Rainbow? No poważnie?
Sabrina, cześć! Ja... Zaraz, co ty tu robisz? Nie powinnaś szykować się na występ?
Nie wiem, co mam robić.
Już za chwilę wystąpią Divy Rainbow! A teraz Divy Rainbow! Dostałam wiadomość, że Divy Rainbow być może się nie zjawią.
Reguły mówią jasno, że jeśli grupa się nie zjawi, oznacza to przegraną. A to znaczy...
Że Rainbow High odpadnie z rywalizacji, a finał rozstrzygnie się między Seoul Select i Shadow High? <gasps> Chwila! Coś się dzieje na scenie!
Co? Jak to jest, co się dzieje? Gdzie są pozostałe?
Ona wystąpi czy nie? Dlaczego jest sama? Co się tu dzieje?
Wow.
O co tu chodzi?
Gdzie są pozostałe?
O co chodzi? Jak to? Jak to? Co teraz będzie? Ona będzie sama śpiewać?
Dasz sobie radę, Sabrina.
They say things happen for a reason. I gotta do what I believe in. I'm looking for something more. So what am I waiting for? I just need to walk through that door. 'Cause you know that my dreams are finally set free, and I know I need to be what I'm meant to be. You see, it's my time, and now I gotta shine. I can't deny this feeling in my heart. My heart just wants to be a star. I hoped we'd burn bright together, but we faded away, away. I'm standing at now or never, and what can I say? It's a whole brand new day, 'cause I know my dreams are finally set free, and I know I need to be what I'm meant to be. You see, it's my time, and now I gotta shine. I can't deny this feeling in my heart. My heart just wants to be a star. My heart just wants to be a star. A star. A star.
Brawo! To było takie... Ach, aż brak mi słów.
Po prostu piękne! Ale stanowiło złamanie całej masy reguł Rainbow Vision. Pomiędzy etapami nie wolno zmieniać piosenki, składu ani wykonania. To podstawowa zasada. <laughs> Czy jury postanowi łagodnie potraktować ten niezwykle śmiały ruch jednej z członkiń Div Rainbow? Musimy poczekać, by się przekonać. Wracamy niedługo.